Łukasz, ty wczoraj rzuciłeś wyzwanie Normandii, że wyzywasz go na debatę. Grupa, a co wy możecie powiedzieć na ten temat, że ja wyzywam Normandię na pojedynek na strzelnicę? I stawka jest taka. Jeśli Normandia wygra pojedynek, to ja zobowiązuję się przeczytać wszystkie książki Albina Siwaka i umieścić je na górnej półce mojej biblioteczki. A jeśli ja wygram, to Normandia zobowiązuje się podetrzeć dupę wszystkimi książkami Albina Siwaka. Mogę też wyzwać na pojedynek na strzelnicę tą jego Joannę z Kielc. To tutaj stawką pojedynku będzie to, że jeśli pani Joanna wygra, to ja obejrzę wszystkie kazania księdza Woźnickiego, a jeśli ja wygram, to pani Joanna zobowiązuje się przeczytać wszystkie encykliki Jana Pawła drugiego. No jeśli chodzi o Jagodę, to zrobimy tak. Jeśli Jagoda wygra, to ja zobowiązuję się chodzić za, z nią na wszystkie te jej marsze antyszczepionkowe i nie tylko. Chociaż jestem zaszczepiony trzykrotnie. <laughs> A jeśli ja wygram, to Jagoda zobowiązuje się zaszczepić.